Cześć, dzień dobry, z tej strony Dusia i dzisiaj przed Wami słowniczek Dead by Daylight. Słowniczek Dead by Daylight, czyli podstawowe frazy używane przez graczy w grze, które powinniście znać. Zdaję sobie sprawę, że taki filmik jest w większości skierowany do osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę w Dead by Daylight, ale wydaje mi się, że niektóre frazy przydadzą się nawet starym wyjadaczom i może Was też tutaj zaskoczę. Także ja Was zapraszam do oglądania. Dajcie znać, które z tych wyrażeń znaliście wcześniej, a o których może nie wiedzieliście. Oczywiście, jeżeli o czymś zapomniałam, dopiszcie w komentarzach, na pewno pomożecie tym innym. God Pallet, Golden Pallet. Określenie na paletę znajdującą się na szaku. Jest to najbezpieczniejsza paleta w całej grze. Slagowanie. Powalanie wszystkich surwów do stanu agonii za wszelką cenę. Trigen, strzygenowanie się. Sytuacja, w której do wykręcenia na mapie zostaje jeden generator, a trzy ostatnie generatory są położone bardzo blisko siebie. Ta sytuacja jest idealnym rozwiązaniem dla killera, który może bez problemu patrolować ostatnie generatory i nakładać presję na ocalałych. Ocalałym niestety z takiej sytuacji będzie o wiele ciężej się wydostać. Bezpieczna paleta. Bezpieczna paleta to taka, w której po zrzuceniu killer musi przejść długą drogę do ciebie, bądź od razu taką paletę zniszczyć. Taka paleta znajduje się chociażby na szaku oraz na niektórych strukturach na różnych mapach. Niebezpieczna paleta. Paleta niebezpieczna to taka, która znajduje się na krótkich, małych strukturach. Po zrzuceniu takiej palety killer jest w stanie z łatwością obejść się z drugiej strony. Perki pasywne. Perki pasywne to takie, które są dostępne dla nas w każdej chwili, niezależnie od sytuacji, czasu meczu i czy innych czynników. Takimi perkami jest na przykład Altruism od Claudette, Wiedza uliczna od Nii, czy chociażby Open-Handed od Ace'a. Perki aktywne. Perki aktywne to takie, które wymagają dodatkowej akcji. Włączania, trafiania, skill checka, naładowania i tym podobne. Do nich zaliczamy chociażby Dead Harda od Davida, DS-a od Lori, czy chociażby Stłumiony Sojusz od Cheryl. Zostaw na 9-9 na dotknięcie. To sytuacja, w której zostawiasz wszelkie akcje prawie skończone. Najczęściej używane jest to w przypadku bram czy ładowania paska podczas podnoszenia się ze stanu agonii. Baby Killer, Baby Surv. To określenie na słabych, nowych graczy, takich co nie rozumieją, jak działa gra, nie rozumieją ich podstaw czy mechanik. Blended. Gracz, który najczęściej chowa się po krzakach oraz unika jakiejkolwiek konfrontacji z killerem, z reguły grający Claudette. Body blocking. Celowe blokowanie swoją postacią innej postaci jest to określenie używane w stosunku killer-surv. Trójka, dętka, deadhook. Trzecie powieszenie ocalałego na haku, które jest dla niego śmiertelne i wyklucza go z całego meczu. Face camp. Moment, w którym zabójca stoi przed ocalałym na haku, utrudniając w ten sposób jego zdjęcie.
Tunnel. Skupienie się na jednym ocalałym oraz gonienie go za wszelką cenę, aż do jego śmierci. Farmienie. Jest to określenie na współpracę killera oraz jednego lub kilku ocalałych podczas normalnej gry w celu zdobycia większej ilości punktów. Jest to oficjalnie zabroniona taktyka przez twórców gry, a i większość społeczności bardzo nie szanuje takiego zachowania. Genrush. Możliwie jak najszybsza naprawa generatorów bez patrzenia na to, co dzieje się na mapie. Zbijanie na drugi tor akcji takich jak ściąganie ocalałych, leczenie, kręcenie generatorów. Bardzo irytująca taktyka dla killera. Endgame. Moment gry, w którym zostaje ukończony ostatni generator. Jungle Gym. Obszar, który posiada przynajmniej jedno okno i jedną paletę. Świetne miejsce do loopowania killera, które znajdziecie na większości map. Mały blaszak bądź shack. Domek zawierający dwa wejścia, jedną paletę, najbezpieczniejszą w całej grze, oraz okno. Może znajdować się tam zejście do piwnicy. Shack określany jest mianem najlepszej lupy w grze. Loopowanie. Zajmowanie czasu killera przez używanie palet, okien lub innych przedmiotów. M1. Czynność uderzenia przez killera, podstawowy atak. Istnieje również grupa zabójców, która jest określona mianem killerów M1, ponieważ jest to jedyny atak, który posiadają np. doktor czy widmo. To postacie, które nie używają swoich umiejętności do ranienia ocalałych. M2. Czynność użycia specjalnej mocy przez killera. Podobnie jak M1, ale tutaj killer używa swojej umiejętności specjalnej w celu powalenia ocalałego, np. Buba. Mind Game. Czynności nieprzewidywalne i nieszablonowe, chociażby zostawienie śladów przy szafce czy fejkowanie okien lub palet. Patrolowanie. Używane w kontekście killera. Chodzenie wokół terenu jako killer. Najczęściej killer zajmuje się patrolowaniem generatorów, później ocalałych, a na końcu totemów. Granie na światełko. Poruszanie się w taki sposób, by czerwona poświata killera nie była widoczna dla ocalałego. Setki. Offeringi, które zapewniają 100% dodatkowych blood pointsów dla wszystkich uczestników gry. Pipy. Punkty rankingowe, które dostaje się po meczu, można je stracić, a maksymalnie możecie zyskać ich dwa na mecz. Sandbagowanie. Blokowanie ocalałego jako ocalały, aby pomóc killerowi. PTB. Public Test Build. Jest to wersja testowa zmian, które zostają wprowadzone do gry, okazjonalnie udostępnione graczom, z reguły na okres 2 tygodni. SWF. Survive with Friends, czyli po prostu granie jako ocalały pełną drużyną ze znajomymi oraz z komunikacją głosową. KYF. Kill Your Friends. Tryb niestandardowy dla pięciu graczy, gdzie jeden z nich staje się killerem. Staki. Staki są to punkty potrzebne do naładowania perków, np. Devour czy bez wyjścia od Trickstera.
NOED. Perk dla killera, który podczas endgame pozwala na powalanie ocalałych po jednym uderzeniu. Proximity Campy. Stany, gdzie killer patroluje obszar w bardzo bliskiej odległości od haka, by móc bardzo szybko do niego dotrzeć, ale równocześnie bez nieruchomego stania przed hakiem. Teabagging, czyli celowe wyśmiewanie gracza poprzez wykonywanie jakiejś czynności, np. szybkie kucanie i wstawanie, pstrykanie latarką, używaniem emotki, albo jak killer na przykład machanie głową. Hatch, klapa. Obiekt, który respi się na mapie, gdy zostanie już ostatni ocalały. Wydaje charakterystyczny dźwięk i pozwala na ucieczkę z mapy bez konieczności wykręcania generatorów i otwierania bram. Rotowanie. Wracanie do miejsca, w którym już się było. W momencie, kiedy na przykład odbiegasz od generatora, ponieważ goni cię killer, ale odpuszcza, rotujesz wówczas do tego samego generatora. 4K. Określenie używane w momencie, kiedy killer zabije czterech ocalałych. Skrót 4K pochodzi od angielskiego 4 kills. Moonwalk. Mechanika stosowana przez killera jest to chodzenie tyłem podczas chase'u. Mindgame'owa technika stosowana właśnie przez killera. To określenie bardzo często stosowane jest także do surwów, które po prostu chodzą sobie tyłem w celu pokazania umiejętności swoich zwinnych palców. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Mam nadzieję, że niektórym wytłumaczyłam niektóre kwestie, niektórym może przypomniałam. Mam nadzieję, że może zaskoczyłam. Jeżeli kiedyś pojawi się więcej takich określeń, na pewno powstanie część druga, jeżeli uzbiera się ich dostatecznie dużo. Także dajcie mi koniecznie znać, czy Wam się podobało. Mam nadzieję, że tak. Zostawcie komentarz, na każdy komentarz odpowiadam, każdy czytam. Będzie mi miło, jak zostawicie łapkę, suba i co? Zapraszam na Discord, jeżeli macie ochotę pograć w Dead by Daylight oraz na streamy codziennie od godziny 17. Wszystkie linki macie w opisie. Ja Wam pięknie dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!